Anwil okazał się troszkę lepszy, aczkolwiek moim zdaniem bardzo wyrównany mecz do ostatniej minuty, w ostatniej kwarcie tak samo na styku, także świetnie, oby więcej takich widowisk. Atmosfera świetna jak za dawnych lat Śląska, przypominają się lata świetności naszej drużyny. Mam nadzieję, że wrócimy jeszcze do tych lat, kiedy Śląsk zdobywał trofea i znowu będziemy zdobywać Mistrzostwo Polski.
Naprawdę świetnie, świetnie, że kibice pokazali, o co gramy. Bo to o to gramy. O to gramy, żeby co tydzień albo co 2 tygodnie w przyszłym roku była taka atmosfera. O to gramy.
Bardzo się podobało, spodziewałem się takiego poziomu, takiej walki, no ale wyniku też się spodziewałem takiego.
Kibice pokazali, że ich miejsce jest w Ekstraklasie. Nie, jeszcze nasze musimy walczyć, ale kibiców na pewno tam jest i to są jedni z lepszych kibiców w Polsce.
Nie wiem, czy widzicie, ale my właśnie prowadzimy swój osobny doping. Tam jest naprzeciwko nas prawdziwy Młyn Śląska. My tutaj robimy swoje show. Każdy chce się dobrze bawić.
To w tamtych czasach, jak oni grali, to nawet ktoś, kto nie śledził, to znał te wyniki i wiedział, kto jest mistrzem Polski, bo ta drużyna była absolutnie najlepsza i w ogóle nie ma o czym wspominać i nazwiska Wójcika, Zielińskiego, Chyżego, no to wszyscy znałem, taki byłem mały, to znałem, więc to jest normalna rzecz.
My do piłkarzy jesteśmy zwykłymi ogórkami. To jest wspaniale, że oni przyszli na nasz mecz i mówię, tak jak wspominałem, ja się poczułem jak zawodnik Barcelony, bo niektórzy zawodnicy z piłkarskiego środka są zagorzałymi kibicami, ale pamiętajmy, tamci grają w Eurolidze i Lidze Mistrzów. U nas mistrz Polski przyszedł do pierwszoligowego zespołu, dlatego to jest wspaniała, wspaniała sprawa i bardzo dziękujemy Sebastianowi i reszcie zawodników Śląska, że przyszli na nasz mecz, naprawdę, bo to jest coś, bo nierzadko się zdarza, żeby mistrz Polski przychodził na mecze.
Przede wszystkim bardzo miło, co jest taka impreza i ludzie pamiętają. Jednak Śląsk to zespół, który osiągnął w swojej karierze 17 mistrzostw Polski i wydaje się mnie to, co teraz zespół, który jest w pierwszej lidze na pierwszym miejscu, jest szansa wyjść do ekstraklasy i po prostu, żeby Śląsk wrócił na wysoki poziom.
Ten mecz też tak pokazuje naprawdę, w którym miejscu my jesteśmy jako Śląsk Wrocław. No a jeszcze jakby się udało wygrać, to już w ogóle by było super.
Bardzo miło. Teraz na dzisiejszy dzień to jest historia. Jesteśmy przyjacielami. Dużo spotkałem ludzi tu, z którymi grałem, nie tylko przeciwko w Śląsku, ale którzy grali w Śląsku, później w Anwilu. Także bardzo miło to.
Łza się wokół zakręciła, no z drugiej strony też jest no, wspaniała atmosfera, pełna hala, doping, także no powoli, powoli wraca.
To mnie więcej mobilizowało zawsze. I teraz po prostu jak krzyczeli, to pokazałem, dziękuję i cieszę się, co pamiętają, jednak już niedługo swój wiek będę mieć. <laughs>
Na pewno jest to pierwszy krok, bo też no, pełna hala, bardzo dużo, dużo kibiców może sobie przypomną te stare czasy i będą przychodzić.